Arsenal w końcu wygrywa. Wczoraj w derbach Londynu pokonali Chelsea. Kolega Jana Bednarka nie trafił na pustą bramkę. Fajny gest Leo Messiego w stosunku do swoich rywali. O tym, ale nie tylko w tym materiale. No siema, ja jestem Mateusz, witam was po świętach i zapraszam na dzisiejszy film. Jeżeli jeszcze naszego kanału nie subskrybujesz, no to zachęcam cię, abyś to zrobił w tym momencie. Ostatnio na taki krok zdecydowały się te osoby. Mega dziękuję i zapraszam do oglądania. W drugi dzień świąt Bożego Narodzenia grała oczywiście angielska liga i już na samym początku mieliśmy bardzo ciekawy mecz, no może nie hit tej kolejki, ale starcie pomiędzy Leicester a Manchesterem United, czyli pomiędzy drugą i trzecią drużyną w tabeli. Dwa razy w tym spotkaniu to Czerwone Diabły wychodziły na prowadzenie, no ale dwa razy Lisy były w stanie ich dogonić. W osiemdziesiątej piątej minucie uderzenie Vardy'ego odbiło się od Axela Tuanzebe i piłka poleciała prosto do bramki Davida De Gei. Spotkanie ostatecznie zakończyło się remisem po dwa, choć to piłkarze z Manchesteru mieli przewagę, szczególnie w drugiej połowie. W trakcie meczu nie brakowało jednak takich obrazków jak zapaśnicze chwyty, czy też taniec baletnicy w polu karnym w wykonaniu Harry'ego Maguire'a. I tak jak powiedziałem, to nie ten pojedynek był najciekawszy, no bo to miano bezapelacyjnie należało do pojedynku pomiędzy Arsenalem a Chelsea. Derby Londynu zaskoczyły chyba każdego, gdyż to w końcu kanonierzy zgarnęli trzy punkty i wygrali swój pierwszy ligowy mecz od pierwszego listopada, kiedy to pokonali jeden do zera Manchester United. Zwycięstwo w tym meczu może podbudować piłkarzy Artety i w końcu sprawi, że uda im się wyjść z tego głębokiego kryzysu, czego im szczerze życzę, no bo Arsenal jest klubem, który po prostu na to zasługuje. Kanonierzy zdobywali naprawdę przecudowne bramki i nawet Eduardo Mendy, który The Blues ratował w tym sezonie już nie jeden raz, nie był w stanie zablokować tych idealnych uderzeń. Pierwszy gol co prawda padł po rzucie karnym, no ale drugi i trzeci to można oglądać godzinami. Granit Xhaka idealnie przymierzył z rzutu wolnego, a Bukayo Saka chciał chyba dośrodkować piłkę w pole karne, no ale piłka poleciała tak, że odbiła się od słupka i wpadła prosto do bramki. Mogło być nawet cztery do zera, no ale Elneny trafił tylko w poprzeczkę. W końcówce tego meczu to piłkarze Franka Lamparda w końcu wzięli się do roboty, obudzili się i mogli zdobyć nawet gola kontaktowego, ale Leno obronił rzut karny. W meczu pomiędzy Fulham a Southampton doszło do kuriozalnej sytuacji. Rzut wolny dla świętych wykonywał oczywiście Ward-Prowse. Uderzył prawie idealnie, piłka trafiła w poprzeczkę, odbiła się i do pustej bramki mógł ją dobić Adams, no ale nie trafił w piłkę. Kuriozalna sytuacja, no bo tak naprawdę do pustej bramki miał dwa, maksymalnie trzy metry. W drugiej części meczu to święci zdobyli dwie bramki, no ale żadna nie została uznana przez pozycję spaloną. Cały mecz w defensywie swojej drużyny rozegrał oczywiście Jan Bednarek. Tak po wczorajszych spotkaniach prezentuje się tabela Premier League. Na szczycie znajduje się Liverpool, który już dzisiaj zmierzy się z przedostatnim w tabeli West Bromem. Zwróćcie też uwagę na to, jaki tłok panuje w pierwszej dziesiątce. Pozycję lidera, a pozycję dziewiątą dzieli zaledwie sześć punktów. A skoro mówimy już o angielskiej piłce nożnej, no to mam obowiązek powiedzieć o naszym rodaku, który wczoraj to zdobył dwie bramki i dał swojej drużynie trzy punkty. W meczu drugiej angielskiej ligi, czyli Championship, mierzyło się Barnsley z Huddersfield. Spotkanie to ostatecznie zakończyło się wynikiem dwa do jednego.
A dwie bramki dla swojej drużyny zdobył Michał Helik, który jest obrońcą. Były gracz Cracovii najpierw po dwudziestu minutach spotkania doprowadził do wyrównania, a potem w samej końcówce, gdy już każdy myślał, że to spotkanie zakończy się remisem, to zdobył gola dającego wygraną. Wielkie brawa. Już na pewno słyszeliście, że Lionel Messi po zdobyciu swojego gola numer sześćset czterdzieści cztery w barwach F C Barcelony stał się samodzielnym rekordzistą pod względem zdobytych bramek dla jednego klubu. I wspólnie z marką Budweiser, czyli producentem piw, postanowili wysłać piwa do każdego bramkarza, którego Leo Messi pokonał w trakcie swojej kariery. I wszystkie te bramki Leo Messi zdobył przeciwko stu sześćdziesięciu bramkarzom. Każdy otrzymał butelkę piwa z numerem bramki, którą zdobył Leo Messi. A pierwsze piwa, jak mogliśmy zauważyć, to trafiły już do swoich adresatów i najwięcej z nich otrzymał Diego Alves, no bo aż dwadzieścia jeden. Z kolei jeżeli chodzi o polskich bramkarzy, to jest takich trzech. Artur Boruc otrzymał dwie butelki, a Wojciech Szczęsny i Przemysław Tytoń po pięć. Wczoraj został opublikowany wywiad Leo Messiego dla La Sexta. Media twierdziły, że będzie on przełomowy, że Messi się tam otworzy i w tym wywiadzie będzie coś mocnego, coś, co może zmienić cały piłkarski świat. No ale niestety się mylili. Wywiad praktycznie niczego nie zmienił, mimo tego, że było tam poruszonych kilka ciekawych tematów, na przykład jak ten. Leo tak powiedział o swojej obecnej sytuacji w klubie. Nic mi dzisiaj nie jest, ale to prawda, że latem miałem bardzo zły czas. To stało się wcześniej. Coś wydarzyło się przed latem, po tym jak zakończył się sezon. Trochę się to za mną ciągnęło na początku sezonu, ale dzisiaj czuję się dobrze. Wydaje mi się, że każdy chce, aby ten obecny rok w końcu się zakończył. Zmienił on nasze życie chyba zdecydowanie na gorsze, jednak dla niektórych był najlepszy w życiu. A właśnie tym kimś jest Robert Lewandowski. Polak w tym roku wygrał wszystko, co tylko mógł. Został wybrany najlepszym piłkarzem świata, a wczoraj otrzymał kolejne wyróżnienie. W ankiecie Polskiej Agencji Prasowej na dziesięć najlepszych sportowców Europy zajął pierwsze miejsce. Lewy zgromadził aż sto osiemdziesiąt punktów, a to pozwoliło mu wyprzedzić między innymi gwiazdę Formuły jeden Lewisa Hamiltona. Na dziewiątej pozycji znalazła się Iga Świątek. Udział w tym głosowaniu wzięły inne agencje prasowe, między innymi Francji, Niemiec, Ukrainy, Portugalii, Czech czy też Rosji. Aż trzy miesiące odpoczynku od piłki nożnej. Tyle potrwa przerwa Rodrigo z powodu kontuzji, której nabawił się w poprzednim spotkaniu. Sztab medyczny Realu Madryt poinformował o urazie prawego mięśnia dwugłowego uda, a także naderwaniu ścięgien. Napastnik Realu Madryt teraz musi być bardzo silny, no ale nie tylko fizycznie, ale szczególnie psychicznie, gdyż przegapi kilka istotnych spotkań i naprawdę ważny okres w tym sezonie. Jego powrót jest planowany dopiero pod koniec marca, ale raczej na początek kwietnia. Pozostało niecałe pół roku do wygaśnięcia umowy Davida Alaby z jego obecnym klubem, czyli Bayernem Monachium. Austriak i nikt z jego otoczenia nie zdecydował się przyjąć oferty Bayernu Monachium, która zresztą przez klub została już wycofana. Wygląda na to, że obrońca musi szukać sobie nowego klubu.
A rozmawiać na temat nowej umowy ze swoim przyszłym pracodawcą może już od pierwszego stycznia, czyli z początkiem zimowego okienka transferowego. Hiszpańskie media podają, że to właśnie Real Madryt zrobi wszystko, aby go pozyskać. Po pierwsze to Florentino Perez może zaoferować mu więcej kasy niż Gwiazda Południa, a o to właśnie była sprzeczka. A po drugie to Zinedine Zidane potrzebuje wzmocnienia linii obrony, która w tym sezonie spisuje się zdecydowanie poniżej oczekiwań. Królewscy jednak chcą także pozyskać nie tylko Alabę, ale także Nuno Mendesa ze Sportingu Lizbona. Osiemnastolatek jest uważany za naprawdę wielki talent i to właśnie on ma być następcą Marcelo na prawej obronie. Rzecz w tym, że za niego trzeba będzie wyłożyć naprawdę sporo siana, ponieważ w nowej umowie ze Sportingiem, którą podpisał kilka dni temu, została zapisana klauzula odstępnego w wysokości czterdziestu pięciu milionów euro. Sportowa stacja telewizyjna, czyli Sky Sport, w specjalnym świątecznym wydaniu opublikowała ich zdaniem dwadzieścia najlepszych transferów w historii Premier League. Co nie jest chyba wielkim zaskoczeniem, no to za najlepszego kupionego piłkarza uznano oczywiście Cristiano Ronaldo, który to w dwa tysiące trzecim roku zasilił szeregi Manchester United, a trafił tam ze Sportingu Lizbona. Sir Alex Ferguson na transfer Portugalczyka zdecydował się po sparingowym spotkaniu właśnie ze Sportingiem Lizbona. Wtedy Sporting pokonał Manchester United, a Sir Alex Ferguson postawił sobie za cel sprowadzenie Cristiano Ronaldo na Old Trafford. No i to mu się na szczęście udało. Drugą pozycję zajął legendarny napastnik Arsenalu Thierry Henry, a trzecia pozycja należy do innego piłkarza Manchesteru United, Erika Cantony. Na dalszych pozycjach znalazł się między innymi Mohamed Salah, Eden Hazard, N'Golo Kante czy też Wayne Rooney. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do zagrania razem ze mną w grę FootballTeam, a link do rejestracji znajduje się w opisie tego filmu. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!